Witaj na kanale Bajkowa Kraina Wartości. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie ominęły Cię nowości.
Lisek Antek i przygoda na leśnym szlaku. W wielkim dębowym lesie, gdzie drzewa sięgały ku niebu, a promienie słoneczne przebijały się przez gęste gałęzie, istniało magiczne miejsce, które było domem dla różnorodnych stworzeń leśnej krainy. Żyły tu zwierzęta o różnych kształtach, wielkościach i umiejętnościach. Szybkie zające, powolne żółwie, sprytne lisy, majestatyczne jelenie oraz wiele innych istot, które tworzyły harmonijną społeczność. W sercu tego tajemniczego lasu znajdowała się leśna szkoła, w której młode zwierzęta uczyły się wszystkiego, co było im niezbędne do życia w lesie. Szkoła ta była miejscem pełnym ciekawych historii. Każdego dnia nauczyciele, pani Sowa i pan Borsuk, dzielili się swoją mądrością i wiedzą z uczniami. Panowała tutaj radosna atmosfera, a drzewa otaczające budynek szkolny dodawały wyjątkowego uroku temu miejscu. W tej szkole każde zwierzątko miało swoje miejsce i zadanie. Mrówki pilnowały, by wszystko było na swoim miejscu, a wiewiórki przynoszące wiadomości ze świata drzewek z radością dzieliły się swoimi nowinkami. Jednym z uczniów był lisek o błyszczącym futrze i bystrym spojrzeniu. Miał na imię Antek i choć był inteligentny i zwinny, miał swoją słabość. Lubił oceniać inne zwierzęta z góry, kierując się jedynie pozorami. Pewnego dnia siedział na swojej ławce i obserwował myszołowa Jacka, który zawsze siedział sam i bardzo dokładnie skupiał się na swoich zadaniach. Lisek pokiwał głową z drwiącą miną, patrząc na kolegę. Hej, Jacek, czemu zawsze siedzisz sam? Masz może specjalne okulary, że tak się skupiasz? Jacek tylko uśmiechnął się delikatnie. Nie, po prostu lubię uczyć się i robić notatki. To mi pomaga zrozumieć lekcje. Lisek podrapał się po głowie. Cóż, ja wolałbym się bawić, niż siedzieć tak w odosobnieniu. Nagle spostrzegł wiewiórkę Olę, która nerwowo szukała czegoś w swojej torbie. Oho, znowu zapomniałaś zadania domowego, Olu? Zawołał Antek, kiwając ogonem. Czyżby twoje orzeszki znów zajęły za dużo miejsca w twojej głowie?
Wiewiórka wzruszyła ramionami, lekko zawstydzona. Po prostu mi umknęło. Lisek westchnął z politowaniem. Musisz być bardziej uważna, inaczej dostaniesz taką ocenę, że aż liście z drzewa będą się śmiały. Może spróbuj napisać notatkę i przykleić ją do swojego ogona, żeby więcej nie zapomnieć. Wiesz co, Antek? Odpowiedziała Ola. Zajmij się lepiej swoimi sprawami, zamiast wyśmiewać się z innych. Jednak Lisek tego dnia nie miał ochoty przestać śmiać się ze swoich kolegów. Na przerwie na przykład zrobił psikusa zajączkowi Maxowi. Schował się za drzewem i kiedy Max przechodził tuż obok, Antek wyskoczył nagle i wystraszył kolegę tak, że zając podskoczył na trzy metry w górę. Lisek śmiał się później ze swojego żartu jeszcze przez całą przerwę, ale nikt inny nie widział w tym niczego zabawnego. Na zajęciach sportowych Antek naśmiewał się z żółwia Karola, który, jak to żółwie, nie był zbyt dobry w bieganiu. Ha, ha, Karol, nawet moja babcia biega szybciej. Karol miał inne dobre cechy, ale Antek ich nie zauważał. Taka była natura tego liska. Oceniał innych, nie zastanawiając się, czy to słuszne. Właściwie nawet nie znał zbyt dobrze swoich kolegów, ale nie przeszkadzało mu to w strojeniu sobie z nich żartów. Jednak wkrótce miało wydarzyć się coś, dzięki czemu wszystko miało się odmienić. Pewnego dnia mama Antka ciężko zachorowała. Po wizycie doktor Sowy okazało się, że aby mama mogła wyzdrowieć, niezbędna jest lecznicza roślina, magiczne błękitne ziele. Był tylko jeden problem. Błękitne ziele rosło w górach, a żeby do nich dotrzeć, trzeba było przemierzyć cały las oraz przekroczyć rzekę. Antek jeszcze nigdy nie szedł tak daleko sam, ale wiedział, że nie ma innego sposobu na wyleczenie mamy. W lesie poranna mgła unosiła się nad ziemią, gdy Lisek z sercem pełnym niepokoju o swoją mamę postanowił wyruszyć w podróż po lekarstwo. Antek wędrował przez gęsty las, obserwując drzewa, które wznosiły się wysoko w niebo. Jego kroki były ciche, a uszy wyczulone na każdy odgłos wokół. Niepokój dławił go w gardle, gdy myślał o swojej chorej mamie, ale determinacja napędzała go do przodu. Gdy las stawał się coraz gęstszy, a światło słoneczne ledwie przebijało się przez gałęzie, Lisek zaczął czuć się zagubiony. Próbował orientować się po słonecznych promieniach, ale las był tak gęsty, że trudno było mu dostrzec jakiekolwiek wyraźne punkty orientacyjne.
Minęły godziny, a lisek nadal szedł, ale żadnej rzeki nie było widać. Zaczął się martwić, czy w ogóle znajdzie drogę do błękitnego ziela. Nagle usłyszał śmiechy i radosne okrzyki. Zdziwiony lisek zbliżył się do dźwięku i zobaczył leśną polanę, na której bawili się jego koledzy ze szkoły. Zając Max, wiewiórka Ola i żółw Karol. Zając dumnie skakał wokół leśnej kępy kwiatów. Wiewiórka wykonywała akrobatyczne rewolucje na przechylonym drzewie, a żółw cierpliwie obserwował ich zabawę. Lisek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Ależ co tu się dzieje? Zawołał zaskoczony. Okazało się, że tak się zagubił w lesie, że krążył w koło. Właściwie wrócił w okolice miejsca, w którym rozpoczął swoją podróż. Zając Max z uśmiechem od ucha do ucha podszedł do niego. Hej, Antek, co tutaj porabiasz? Lisek był zdezorientowany. Ja szukałem rzeki, magicznego ziela. Chyba zupełnie się pogubiłem i trafiłem tutaj. Zaczął wyjaśniać, ale przerwał mu żółw Karol. Spokojnie, Antek, powiedział powoli. Czasem trzeba przystanąć i zastanowić się, co dalej. Antek opowiedział kolegom, jak to się stało, że wyruszył w drogę. Wspomniał o swojej mamie i o zielu, które musi przynieść do domu najszybciej jak się da. Zając, widząc niepewność w oczach liska, szybko przejął inicjatywę. Nie martw się, powiedział, unosząc uszy. Mam bardzo dobry słuch i wiem, w którą stronę należy się kierować, aby dotrzeć do rzeki. Zaprowadzę cię tam, a potem razem wyruszymy w góry. Oczywiście, idziemy razem, powiedział żółw, a wiewiórka kiwnęła z zapałem głową, dodając: nie zostawimy cię samego, Antek, razem sobie poradzimy. Lisek poczuł się zmieszany. Przypomniał sobie, jak wcześniej naśmiewał się z kolegów i oceniał ich po pozorach. Teraz ci sami koledzy oferowali mu pomoc, mimo że nie zasługiwał na nią. Jesteście pewni? Zapytał niepewnie, spoglądając na nich. Wszyscy chórem przytaknęli, a następnie cała czwórka wyruszyła w podróż. Podążając za zającem, który miał niesamowicie wyostrzony słuch, grupa szybko zbliżała się do brzegu rzeki. Zając prowadził ich przez gąszcz drzew, skupiając się na każdym odgłosie wokół. Lisek patrzył na Maxa z podziwem, widząc, jak skoncentrowany był na swojej misji. Z każdym krokiem zbliżali się coraz bardziej do dźwięków wodospadu, który oznaczał brzeg rzeki. Widzicie tam, za drzewami? Zawołał zając, wskazując w stronę delikatnego szumu wody. To musi być rzeka. Przeprawmy się na drugi brzeg, tam czeka nas kolejna część naszej podróży. Bez wahania reszta grupy ruszyła za zającem w kierunku rzeki.
Dzięki jego niesamowitemu słuchowi znaleźli drogę szybko i bezpiecznie. Lisek czuł się wdzięczny, że ma takiego sprawnego przyjaciela. Podszedł do zająca, czując skruchę za swoje zachowanie w szkole. Max, muszę cię przeprosić, zaczął Antek, unikając kontaktu wzrokowego. Przepraszam, że zrobiłem ci ten żart w szkole. Właściwie nie wiem, dlaczego chciałem cię przestraszyć. Teraz widzę, że to było niewłaściwe. Zając spojrzał na liska z wyrozumiałością, łagodnie kiwając głową. Nie martw się, Antek, powiedział cicho. Zające są bardzo lękliwe i czujne. Taka już jest nasza natura, ale dzięki temu mamy długie uszy i dobry słuch. Jesteśmy też bardzo zwinne i wysoko skaczemy. To pomaga nam unikać niebezpieczeństw. Lisek westchnął z ulgą, słuchając uważnie. Rozumiem teraz, powiedział cicho. Przepraszam jeszcze raz za mój głupi żart. Zając uśmiechnął się ciepło i uścisnął łapę liska. Wiedzieli, że odbyli ważną rozmowę. Gdy grupa przyjaciół zbliżyła się do brzegu rzeki, ich serca zadrżały z niepokoju. Woda była rwąca, a prąd wydawał się być silny i nieprzejednany. Lisek i jego koledzy spojrzeli na siebie z niepewnością, ale wiedzieli, że muszą znaleźć sposób, by przekroczyć tę przeszkodę. Wtedy to żółw Karol wyciągnął swoją łapę i powiedział: Pozwólcie mi to zrobić. Pozostali przyjaciele patrzyli na niego z niemałym zaskoczeniem, gdy żółw spokojnie ruszył w stronę brzegu rzeki. Jego kroki były wolne, ale celowe, a jego spojrzenie skupione na każdym ruchu wody. Żółw był bardzo uważny. Najpierw dokładnie zbadał prąd, obserwując kierunek i siłę nurtu. Następnie wybrał najbardziej stabilne kamienie i płycizny, po których mógł bezpiecznie przejść. Dokładnie stawiał każdy kolejny krok. Dzięki swojej determinacji w końcu bezpiecznie przeszedł przez rzekę. Na drugim brzegu odnalazł długą, ułamaną gałąź, chwycił ją w pyszczek i podał swoim kolegom, którzy chwycili się jej i po kolei bezpiecznie przeszli przez rzekę, starając się stąpać po tych samych kamieniach, co wcześniej żółw. Cała grupa bezpiecznie przekroczyła rzekę. Kiedy stali na drugim brzegu, spojrzeli na siebie z wdzięcznością i podziwem. Wiedzieli, że bez pomocy Karola nie udałoby się im pokonać tej trudnej przeszkody, ale teraz byli gotowi na dalszą część swojej podróży w góry, gdzie czekało na nich magiczne ziele.
Lisek zbliżył się do żółwia, czując w sercu skruchę za swoje zachowanie w szkole. Karol, muszę cię przeprosić, zaczął, spoglądając mu prosto w oczy. Przepraszam za to, że śmiałem się z twoich powolnych ruchów w szkole. Teraz widzę, że to była głupota. Twoja determinacja i spokój są naprawdę imponujące. Żółw spojrzał na liska z wyrazem zrozumienia, uśmiechając się lekko. Nie ma sprawy, Antek, odpowiedział cicho. Wiem, że nasze różnice mogą czasem prowadzić do śmiechu. Szczerze mówiąc, czasami sam chciałbym być szybszy, ale dzięki temu, że jestem właśnie taki, powolny, stałem się także spokojny i opanowany, a dzięki temu mogłem dokładnie zbadać dno rzeki, co pozwoliło nam bezpiecznie ją przekroczyć. Lisek poczuł się naprawdę głęboko wdzięczny za słowa żółwia. Dziękuję, Karol, powiedział ciepło. To, co zrobiłeś dla nas, było naprawdę niezwykłe. Żółw uścisnął łapę liska z szacunkiem. Wszystko w porządku, Antek, odpowiedział. Najważniejsze, że jesteśmy teraz razem i możemy sobie pomagać w każdej sytuacji. Wszyscy wyruszyli w dalszą drogę, jednak nie wiedzieli, gdzie dokładnie znajduje się ich cel. Kiedy błądzili w lesie, nie mając pewności, w którą stronę się udać, nagle trafili na trzy małe jeżyki, które bawiły się wesoło wśród drzew. Z nadzieją w sercach zbliżyli się do maluchów, chcąc zapytać o drogę. Jednakże, kiedy próbowali zacząć rozmowę, jeżyki ciągle się śmiały i wygłupiały, a ich odpowiedzi były pełne żartów. Jeżyki myślały tylko o psikusach i zabawie. Niemal wszyscy przyjaciele stali zdezorientowani, nie wiedząc, jak poradzić sobie z tą sytuacją. Wtedy to wiewiórka Ola, która miała dar do kontaktu z dziećmi, postanowiła podjąć próbę. Zaproponowała swoim przyjaciołom, że może spróbować porozmawiać z jeżami. Ku ogromnemu zdziwieniu liska, zająca i żółwia, wiewiórce udało się nawiązać kontakt z małymi jeżami. Delikatnie, z uśmiechem na twarzy, zaczęła rozmawiać z nimi, zadając pytania o drogę. Po krótkiej rozmowie z jeżykami, wiewiórka Ola, obracając się do swoich przyjaciół, powiedziała radośnie: Udało mi się porozmawiać z jeżami. Wiedzą, w którą stronę mamy iść. Idziemy na wschód. Lisek nie potrafił ukryć zaskoczenia. Wow, jak ci się to udało? Zapytał zdumiony. One cały czas tylko żartowały.
Ola spojrzała na niego z uśmiechem. No, mam trochę doświadczenia w rozmowach z dziećmi. Mam młodsze rodzeństwo, z którym spędzam dużo czasu, kiedy mama wychodzi na poszukiwanie pożywienia. Właściwie, rzekła po chwili namysłu, to dlatego czasami przychodzę do szkoły roztargniona i zapominam zadań domowych. Przy dzieciach nie zawsze można się skupić. A kiedy mama zbiera dla nas orzechy i żołędzie na zimę, nie mogę ich spuszczać z oka, aby nie zrobiły sobie krzywdy. Liskowi zrobiło się głupio. Przypomniał sobie, jak śmiał się w szkole z tego, że Ola jest roztargniona. Nie miał wtedy pojęcia, że jest dzielną siostrą, która zajmuje się młodszym rodzeństwem w domu. Przepraszam, Olu. Bardzo mi przykro, że śmiałem się w szkole z powodu twoich nieodrobionych zadań. Nie wiedziałem, że masz tyle obowiązków w domu. Ola uśmiechnęła się ciepło. Nie martw się, Lisku, teraz już wiesz, wszystko jest w porządku. Przyjaciele, dzięki wskazówkom jerzyków, szybko dotarli do podnóży gór, w których miało rosnąć błękitne ziele. Jednakże, stojąc wśród skalistego terenu, zastanawiali się, którą dokładnie drogą powinni podążać, aby dotrzeć do ziela szybko i bezpiecznie. Nagle z oddali dostrzegli swojego kolegę. Był to myszołów Jacek, który wypatrzył ich już dużo wcześniej, a teraz zbliżał się do kolegów, aby dowiedzieć się, co tutaj robią. Lisek krzyknął do przyjaciół: Patrzcie, to jest nasz kolega Jacek! Myszołów, opuszczając się bliżej, przywitał się ze wszystkimi. Witajcie, co robicie tak daleko od domu? Lisek pokrótce opowiedział historię, jaka ich spotkała, oraz o tym, że muszą znaleźć bezpieczną drogę przez skalne ścieżki, aby dotrzeć do lekarstwa dla jego mamy. Na koniec zapytał, nie mogąc ukryć zdziwienia. Jak to możliwe, że nas dostrzegłeś? Jacek uśmiechnął się i odrzekł. Myszołowy mają niesamowity wzrok, zwłaszcza kiedy unoszą się w powietrzu. Nasze oczy pozwalają nam dostrzegać nawet najmniejsze ruchy na ziemi. Moja zdolność widzenia z dużych odległości jest znacznie lepsza niż u większości ptaków. Dzięki temu mogę wypatrywać pożywienie pomimo dużego dystansu. Koledzy patrzyli na niego z zaskoczeniem. Nigdy wcześniej o tym nie słyszeli. Mogę wam pomóc w odnalezieniu ziela, powiedział myszołów, po czym wzbił się w niebo i na kilka minut zniknął grupce kolegów z pola widzenia. Po krótkiej chwili wrócił.
Widziałem z góry, że najbezpieczniejsza droga to ta przez przełęcz po prawej stronie, ale musicie uważać na luźne kamienie. Dzięki wskazówkom myszołowa grupa ruszyła wzdłuż wybranej trasy, ostrożnie omijając przeszkody i zwracając uwagę na każdy krok. Po pewnym czasie dotarli do niewielkiej górskiej łąki, na której rosło błękitne ziele świecące się w promieniach zachodzącego słońca. Lisek szybko zaczął zbierać błękitne łodygi i liście, a gdy miał już pełen kosz, cała grupa zaczęła przygotowywać się do powrotu w rodzinne strony. Tym razem droga minęła im szybko i bez przeszkód. Myszołów poprowadził ich najkrótszą drogą z powrotem do domu. Śledząc jego wskazówki z powietrza, przyjaciele bezpiecznie pokonali całą drogę prowadzącą przez góry i las. Ponownie przeprawili się przez rzekę i wrócili do domu w dużo krótszym czasie. Bez Jacka nie byłoby to możliwe. Lisek Antek całą drogę powrotną szedł zamyślony. Miał wyrzuty sumienia, że oceniał wcześniej swoich kolegów, kiedy tak naprawdę nic o nich nie wiedział, a mimo to oni pomogli mu bez wahania w tej niebezpiecznej podróży. Po powrocie do domu mama Liska natychmiast spożyła napar z ziela, a jego właściwości pomogły jej powrócić do zdrowia. Z ulgą i radością cała grupa świętowała sukces swojej podróży i powrót do zdrowia mamy Liska. Następnego dnia wieczorem grupa przyjaciół spotkała się na malowniczej polanie, gdzie ostatnie promienie zachodzącego słońca rozświetlały otaczający las. Lisek z głębokim uczuciem skruchy postanowił przeprosić wszystkich jeszcze raz. Przyjaciele, chciałbym was wszystkich serdecznie przeprosić. Zrozumiałem, że moje wcześniejsze ocenianie was po pozorach było niesprawiedliwe i bolesne. Nie wiedziałem, Olu, że masz dużo obowiązków w domu i dlatego czasem nie zdążysz zrobić zadania domowego. Nie wiedziałem, że choć zające są lękliwe, to mają wiele mocnych stron, takich jak dobry słuch czy zwinność. Tak samo żółwie. Łatwo było mi się śmiać z twojej powolności, Karolu, ale gdyby nie ona oraz twoja dokładność, nie przeszlibyśmy tej rzeki. No i ty, Jacku, i twój niesamowity wzrok. Śmiałem się z twojego skupienia nad książkami, a gdyby nie ono oraz twój niesamowity wzrok, byłoby nam dużo trudniej osiągnąć cel podróży. Przepraszam cię za to. Przepraszam was wszystkich.
Teraz już rozumiem, że każdy z nas ma swoje mocne strony i słabości, które czynią nas wyjątkowymi. Dzisiaj nauczyłem się, że nie powinniśmy oceniać innych po wyglądzie czy zachowaniu, ponieważ nie zawsze znamy całą prawdę o ich życiu i doświadczeniach. To, co naprawdę się liczy, to szacunek i wsparcie dla siebie nawzajem, bez względu na to, jakie mamy różnice czy trudności. Zająkując się trochę ze wzruszenia, Lisek kontynuował. Dziękuję wam wszystkim za to, że trzymaliście się przy mnie przez całą tę podróż. To dzięki waszemu wsparciu i przyjaźni zrozumiałem, jak ważne jest akceptowanie i szanowanie innych takimi, jakimi są. Obiecuję, że będę starał się być lepszym przyjacielem. Ola z uśmiechem na twarzy objęła Liska i powiedziała: Antek, najważniejsze, że rozumiesz swoje błędy i jesteś gotowy się zmienić. Cała grupa przytuliła się, czując się silniejsza i bliższa niż kiedykolwiek wcześniej. Odtąd obiecali sobie wspierać się nawzajem, akceptować swoje różnice i cieszyć się każdą chwilą wspólnie.